Siemaneczko widzowie, mamy kolejny dzień listopada, pełna jesień. Jak widać w porcie łódek coraz mniej. Ja wypływam na wodę, ponieważ fajna pogoda. Wczoraj byłem, delikatnie szczupak gryzł. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie jeszcze lepiej, ponieważ pogoda się ustatkowała. Jest taka sama, identyczna praktycznie jak wczoraj. Także będę dzisiaj polował na szczupaka. Jeżeli zauważę gdzieś na sondzie stado okoni, to również spróbuję go złowić. Ale na pierwszym miejscu jest szczupak. Zobaczycie, czy cokolwiek się trafi w dniu dzisiejszym. Ja mam nadzieję, że tak. Także oglądajcie mój filmik. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć. Pierwszy rzut do szczupaczka. Zobaczymy, czy w ogóle jest aktywny. Już widzi moją przynętę. Już jest pierwszy rzut i pierwsze branie. No proszę Państwa, widzowie, zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli szczupak jest w łowisku, jest głodny i jest zdecydowany, to jest od razu walnięcie, od razu pierwsza ryba dzisiejszego dnia. To jest jesień, to są takie fajne waruny. No super, no co ja mogę powiedzieć? Zobaczcie, pierwsza sztuka. Pierwszy szczupak, pierwszy rzut na taką imitację płoteczki, bądź też krąpia. No widzowie, zobaczcie, to jest pierwszy szczupaczek. <laughs> No jestem szczęśliwy, jestem zadowolony, naprawdę. Pięknie rozpoczął się dzisiejszy dzień. W pierwszym rzucie złowiłem szczupaka. Chciał, był aktywny, od razu zareagował, od razu schwycił moją przynętę. No naprawdę rewelacyjny początek dnia. Oby tylko to się nie zemściło. Nie wiem, czy kamera wam to odda, ale teraz mam bardzo fajne miejsce okoniowe. Zobaczcie, jak okoń się podnosi do góry. Zobaczcie. O kurde.
<laughs> Kolejny paś szczupaczek. Tylko ten jest malutki. Ale dobrze, że wciął mi się na kijek do pięciu gramów. Mam chociaż frajdę. <laughs> Jest kolejny pajczek, słuchajcie. <laughs> Taki maluszek. Ale fajnie, że wziął. Wypuszczamy go do wody. Dwa szczupaczki złowione. Luks. Ole piękny okoń. Ole cudowny. Piękny okoń. A go zmierzymy. Ile on ma? On ma, proszę Państwa, dwadzieścia dziewięć centymetrów. O, ładny. O. Kolejny zacny okonek. Okonka to ja z chęcią wezmę na kolacyjkę. Nie wszystkie ryby biorę, ale dzisiaj mam ochotę. Także fajny okoń. Elegancko. dwadzieścia siedem centymetrów. Ładny, ładny pasiak. O fuck. O pierdziele. Ale branie szczupaka. Ja pierdzielę. A podbierak nierozłożony.
Pole odjazdy. Jest i on. Taki bandzior. Taka guma i taki bandzior. Ale knaga. Ale knak. Ale petarda.
I zobaczcie, jaka locha. To jest metróweczka. To jest meterek.
Piękna locha. Piękna mazurska mamucha.
To jest ta ryba. Meterek. Uh. Muszę odetchnąć. Wymęczyła mnie ta metróweczka. Metróweczka w listopadzie. Ach, zaskoczenie. Ach, super. Piękna mamusia. Złowiona na taką płoć, która mi daje bardzo dużo ryb. Metróweczka na płotkę. osiemnaście centymetrów. To jest to. Oh, super. Super. Już teraz mogę jechać do domu, jestem spełniony. Ech. Już mogę jechać do domu. Siedzi. Siedzi.
Ja pierdolę.
<laughs>
Rozbroiłeś system, Krzysiek, teraz. Mogliśmy to nagrywać, ty. Mówiłem, nagrywamy.
Ole, jest.
Tylko bez tego wejście. Chujowa ta technologia. Pięknie. Pięćdziesiątka?
Kolejny szczupak.
Kolejny pajk, kolejny szczupak. Agresja. O. Waleczny. Ale szczupak kolejny. Jestem jeszcze na wodzie, ale zbliża się już godzina czternasta, tak więc za chwileczkę będę się już zwijał do domu. Dzisiejszy dzień oceniam na piątkę z plusem, ponieważ w dniu dzisiejszym złowiłem siedem szczupaczków, w tym jednego szczupaka Big Mama sto trzy centymetry. Rewelacja. No i trafiło się również kilka okoni, kilka yy, pasiaczków, nawet i trzydziestocentymetrowych. Jakąś tam rybkę wziąłem sobie do domu, zjem sobie dzisiaj na kolację, ale najważniejsze jest to, że okazy wypuszczamy i metróweczka trafiła dzisiaj z powrotem do wody. No i co mogę powiedzieć na koniec? Takie wędkarskie przysłowie. Jesień, plecień, bo przyplata. Trochę okonia, trochę szczupaka.